Marek Kowalski siedział w swojej małej kawiarni w centrum Krakowa, przeglądając faktury za dostawy kawy, gdy jego telefon zaczął dzwonić. Na wyświetlaczu pojawiło się imię żony, Agnieszka. Uśmiechnął się lekko, myśląc, że może w końcu chce porozmawiać o ich problemach małżeńskich. „Cześć, Agnieszka”, powiedział, odbierając połączenie. To, co usłyszał, całkowicie go zaskoczyło. „Marek, mówię ci oficjalnie. Finalizuję rozwód. Jutro idę do sądu złożyć papiery. Jej głos był zimny, zdecydowany. W tle słyszał śmiech, kobiecy śmiech. Agnieszka najwyraźniej była z przyjaciółkami i włączyła głośno mówiący. „Powiedz mu o alimentach”, krzyknęła ktoś w tle. To był głos Katarzyny, najlepszej przyjaciółki jego żony. „Tak, Marek, będziesz płacił mi alimenty na utrzymanie. Mój prawnik mówi, że mam prawo do połowy twojego majątku. Agnieszka mówiła to tonem triumfu. Więcej śmiechu. Marek słyszał co najmniej trzy różne głosy kobiet. Już sobie wyobrażam jego minę, śmiała się Magdalena. W końcu dostanie to, na co zasłużył. Zawsze myślał, że jest lepszy od nas, dodała Beata. Marek poczuł, jak krew uderzyła mu do głowy. Nie z powodu rozwodu. Ich małżeństwo już dawno przestało działać. To było coś innego. Sposób, w jaki go traktowały, jakby był żartem. Jakby jego siedem lat pracy nad zbudowaniem czegoś znaczącego było niczym. Przez chwilę panowała cisza. Agnieszka prawdopodobnie czekała na jego reakcję, na błaganie, może nawet na łzy. Zamiast tego Marek zadał jedno proste pytanie. Agnieszka, czy powiedziałaś swojemu prawnikowi, na jakie nazwisko jest zarejestrowana ta kawiarnia? Śmiech nagle ucichł. Co? Zapytała Agnieszka, najwyraźniej zaskoczona zmianą tematu. Pytam, czy twój prawnik sprawdził, na kogo są zapisane dokumenty własnościowe tego lokalu i firmy? Oczywiście, że sprawdził. Wszystko jest na twoje nazwisko, Marek. Nie udawaj głupszego niż jesteś. Marek uśmiechnął się po raz pierwszy od miesięcy. A sprawdził też, kto jest właścicielem całej kamienicy przy ulicy Floriańskiej piętnaście? Długa cisza, bardzo długa cisza. O czym ty mówisz? Głos Agnieszki stracił pewność siebie. I czy sprawdził, kto faktycznie jest właścicielem sieci kawiarni Krakowska Tradycja? Tej sieci, która ma już dwanaście lokali w całej Małopolsce. Teraz panowała kompletna cisza. Nie było już słychać ani śmiechu, ani komentarzy przyjaciółek. Marek kontynuował. Jego głos pozostał spokojny, ale stanowczy. Widzisz, Agnieszka, przez te wszystkie lata, gdy myślałaś, że pracuję tylko w tej jednej małej kawiarni, ja budowałem coś większego, dużo większego. To niemożliwe, szepnęła Agnieszka. Czy twój prawnik sprawdził również, kto płaci czynsz za wasze mieszkanie na Kazimierzu? To bardzo ładne mieszkanie, prawda? Z widokiem na Wisłę.
Marek usłyszał, jak telefon wypada Agnieszce z ręki. Słyszał przytłumione głosy, ale nie mógł już rozróżnić słów. Po chwili telefon został podniesiony. Marek? To była Katarzyna. Jej głos brzmiał niepewnie. Tak? Czy... czy to prawda? Katarzyna, możesz przekazać Agnieszce, że jej prawnik powinien wykonać dokładniejsze badania przed złożeniem wniosku o rozwód. A teraz muszę kończyć. Mam ważne spotkanie z moimi wspólnikami biznesowymi. Rozłączył się. Przez chwilę siedział w ciszy, patrząc na telefon. Potem wstał i podszedł do okna. Z drugiej strony ulicy widział kolejną z swoich kawiarni, Krakowska Tradycja numer trzy. Ludzie stali w kolejce po kawę. Jego kawę. Przez ostatnie siedem lat, podczas gdy Agnieszka spotykała się z przyjaciółkami i wydawała pieniądze na drogie rzeczy, on budował imperium. Małe, skromne imperium, ale jednak imperium. I teraz nadszedł czas, żeby wszyscy się o tym dowiedzieli. Marek sięgnął po telefon i wybrał numer. Dzień dobry, tu Marek Kowalski. Czy mogę umówić się na pilne spotkanie z panem mecenasem Nowakiem? Tak, to sprawa rozwodowa. Ale myślę, że pan będzie bardzo zainteresowany szczegółami. Gdy kończył rozmowę, na jego twarzy pojawił się pierwszy prawdziwy uśmiech od bardzo dawna. Historia dopiero się zaczęła. Dwie godziny później Marek siedział w eleganckim biurze przy ulicy Szewskiej, naprzeciwko mecenasa Janusza Nowaka, jednego z najlepszych prawników rozwodowych w Krakowie. Na biurku leżał gruby plik dokumentów. Panie Kowalski, muszę przyznać, że jest pan pełen niespodzianek, powiedział prawnik, przeglądając papiery. Żona rzeczywiście nie wie o skali pańskiego biznesu? Marek pokręcił głową. Przez siedem lat myślała, że jestem tylko właścicielem jednej małej kawiarni. Nigdy się nie interesowała moją pracą. Gdy przychodziłem do domu i opowiadałem o spotkaniach z dostawcami czy sprawach biznesowych, przewracała oczami i mówiła, żebym nie przesadzał z tymi wielkimi planami. Prawnik uśmiechnął się. A tymczasem pan zbudował sieć dwunastu kawiarni, jest pan właścicielem trzech kamienic w centrum miasta i ma pan udziały w firmie importującej kawę z Kolumbii. Wszystko zacząłem od jednej kawy, powiedział Marek, wstając i podchodząc do okna. Pamiętam dokładnie ten dzień. Agnieszka śmiała się ze mnie, bo chciałem kupić tę małą kawiarnię przy Floriańskiej. Mówiła, że to strata pieniędzy, że nigdy z tego nic nie będzie. Flashback pięć lat wcześniej Marek stał przed małą, zaniedbana kawiarnią. Właściciel, starszy pan Tomasz, chciał sprzedać lokal za osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Agnieszka, to nasza szansa, mówił do telefonu, stojąc przed witryną. Marek, czy ty zwariowałeś? To nasze wszystkie oszczędności. Co jeśli się nie uda? Ale co jeśli się uda? To jest marzenie, nie plan biznesowy. Marek nie słuchał już jej wątpliwości. Widział potencjał. Lokalizacja była idealna, w samym centrum, blisko rynku głównego. Ale na spokojnej uliczce. Turyści i miejscowi przechodzili tędy każdego dnia. Powrót do teraźniejszości. Kupiłem ten lokal za nasze wspólne oszczędności, kontynuował Marek. Agnieszka była wściekła przez miesiące, ale po roku kawiarnia zaczęła przynosić zysk. I wtedy zaczął pan ekspansję? Nie od razu. Przez pierwszy rok reinwestowałem wszystko w jakość. Najlepsza kawa, najlepsze ciasta od lokalnych piekarni, przyjemne wnętrze. Ludzie zaczęli przychodzić regularnie. Marek siadł z powrotem. Agnieszka ciągle nie wierzyła w sukces. Mówiła, że to tylko chwilowy boom, że powinniśmy wyciągnąć pieniądze i kupić normalne mieszkanie zamiast wynajmować. Ale pan myślał inaczej? Widziałem, jak ludzie reagują na dobrą kawę i atmosferę. Zrozumiałem, że to nie jest tylko biznes z kawą. To miejsce, gdzie ludzie czują się dobrze. Zacząłem szukać następnej lokalizacji. Prawnik przeglądał dokumenty. Widzę tutaj, że drugą kawiarnię otworzył pan rok później, na Kazimierzu. Tak. I tutaj zrobiłem coś mądrego. Zamiast brać kredyt, znalazłem inwestora, pana Henryka Mazura, który prowadził własną sieć restauracji. Zaproponowałem mu partnerstwo. Jak zareagowała żona? Marek westchnął. Nie powiedziałem jej o nowym lokalu przez pierwsze trzy miesiące. Myślała, że po prostu więcej pracuje w pierwszej kawiarni. Gdy w końcu się dowiedziała, była wściekła. Krzyczała, że podejmuje decyzję bez jej zgody, że ryzykuje naszą przyszłością. Flashback cztery lata wcześniej. Marek, co to znaczy krakowska tradycja numer dwa? Widziałam tę kawiarnię na Kazimierzu, krzyczała Agnieszka, trzymając w ręku gazetę lokalną z artykułem o nowych biznesach. Agnieszka, spokojnie, to druga kawiarnia. Biznes się rozwija. Bez mojej wiedzy? To są nasze wspólne pieniądze. Nie, to są zyski z pierwszej kawiarni, reinwestycja. Nie rozumiem tych twoich biznesowych słów. Chcę tylko normalnego życia. Powrót do teraźniejszości. Od tego momentu postanowiłem prowadzić dwie księgowości, powiedział Marek cicho. Jedną oficjalną, którą pokazywałem Agnieszce, z dochodami z jednej kawiarni, i drugą prawdziwą, z całym biznesem. Prawnik podniósł brew. Czy to było legalne? Całkowicie. Drugą kawiarnię założyłem jako osobna spółka z panem Mazurem, potem trzecią, czwartą. Każda była osobną firmą. Agnieszka miała dostęp tylko do dokumentów pierwszej kawiarni.
A ona nigdy się nie domyśliła? Marek pokręcił głową. Z biegiem lat przestała interesować się moją pracą. Myślała, że jestem małym przedsiębiorcą z jedną kawiarnią. Tymczasem ja kupowałem kolejne lokale, inwestowałem w nieruchomości, nawiązywałem kontakty międzynarodowe. Prawnik przejrzał ostatnie strony dokumentów. A mieszkanie to też pańska nieruchomość? Kupiłem je dwa lata temu. Agnieszka myśli, że nadal je wynajmujemy. Cały czas przekazuję jej tę samą kwotę na czynsz, co wcześniej. Dlaczego pan to wszystko ukrywał? Marek zastanowił się przez chwilę. Na początku nie chciałem jej stresować, potem przestała mnie wspierać. Każdy sukces traktowała z podejrzliwością. Mówiła, że pieniądze mnie zmieniają, że zapominam o tym, co ważne, więc przestałem jej mówić. I teraz? Teraz ona chce rozwodu i sądzi, że zostanę z niczym. Marek uśmiechnął się gorzko. Jej przyjaciółki już planują, jak będę płacił alimenty z jednej małej kawiarni. Prawnik zamknął teczkę. Panie Kowalski, jutro rano otrzyma pan telefon od prawnika pańskiej żony. Będzie chciał negocjować warunki rozwodu. Jak pan zamierza postąpić? Marek wstał z krzesła. Zamierzam być fair, ale też zamierzam pokazać im prawdę. Całą prawdę. Gdy Marek wychodził z biura, jego telefon zaczął dzwonić. To była Agnieszka. Marek, musimy porozmawiać. Jej głos brzmiał już inaczej, niepewnie. Oczywiście. Jutro o dziesiątej rano u twojego prawnika. Przyniosę wszystkie dokumenty. Jakie dokumenty? Te, których twój prawnik nie widział. Rozłączył się i poszedł sprawdzić, jak radzi sobie jego najnowsza kawiarnia. Jutro będzie bardzo ciekawym dniem. Następnego ranka, punktualnie o dziesiątej, Marek wszedł do kancelarii prawnej przy ulicy Grodzkiej. W ręku trzymał skórzaną teczkę pełną dokumentów. Agnieszka już tam była, siedziała obok swojego prawnika, mecenasa Kowalczyka. Jej przyjaciółki, Katarzyna, Magdalena i Beata, również były obecne, najwyraźniej jako moralne wsparcie. Atmosfera była napięta. Przez szklane okna wpadało zimne krakowskie światło, które odbijało się od polerowanego stołu konferencyjnego. Agnieszka wyglądała na zmęczoną. Najwyraźniej nie spała dobrze po wczorajszej rozmowie telefonicznej. Katarzyna, która wczoraj śmiała się najgłośniej, teraz nerwowo bawła się swoją torebką. Magdalena wpatrywała się w swoje dłonie, a Beata co chwilę spoglądała na Marka z niepewnością w oczach. Przepraszam za spóźnienie, powiedział Marek, choć był punktualny. Musiałem odebrać kilka ważnych dokumentów z banku. Dzień dobry wszystkim, powiedział Marek spokojnie, siadając naprzeciwko żony. Mecenas Kowalczyk założył okulary i otworzył swoje akta. Na jego biurku leżały tylko cienkie teczki, znacznie mniej niż to, co Marek przyniósł ze sobą.
Panie Kowalski, przeanalizowaliśmy sytuację pańskiej żony. Zgodnie z polskim prawem rodzinnym ma ona prawo do połowy majątku wspólnego. Rozumiemy, że prowadzi pan jedną kawiarnię przy ulicy Floriańskiej? Agnieszka kiwnęła głową, jakby chciała potwierdzić słowa prawnika. Tak, to wszystko, co mamy, powiedziała cicho. Marek zawsze mówił, że to jedna mała kawiarnia. Beata nachyliła się w jej stronę i szepnęła: Zobacz, jaką dużą teczkę przyniósł. To chyba tylko dokumenty kredytowe. Nie tylko, odpowiedział Marek, otwierając swoją teczkę. Dźwięk zamka błyskawicznego był wyraźnie słyszalny w ciszy sali. Marek wyjął pierwszy plik dokumentów. Gruby, profesjonalnie oprawiony w przezroczyste folie. Wyciągnął pierwszy plik dokumentów i położył na stole. To są dokumenty własnościowe dwunastu kawiarni działających pod marką Krakowska Tradycja w województwie małopolskim. Mecenas Kowalczyk wziął dokumenty drżącymi rękami. Jego oczy powiększyły się, gdy przeglądał stronę po stronie. To... to niemożliwe. Jak długo te lokale funkcjonują? Najstarsza ma pięć lat, najmłodsza została otwarta w zeszłym miesiącu, odpowiedział Marek spokojnie. Katarzyna nachyliła się, próbując zobaczyć dokumenty. Agnieszka, czy ty o tym wiedziałaś? Zapytała szeptem. Agnieszka patrzyła na dokumenty w szoku. Jej twarz była blada jak ściana. Marek, o czym ty mówisz? To jakaś pomyłka. Nie ma żadnej pomyłki, przerwał mecenas Kowalczyk. Te dokumenty są autentyczne. Widzę pieczęcie notarialne, wszystko jest w porządku. Marek wyciągnął kolejny plik. To są dokumenty właścicielskie trzech kamienic w centrum Krakowa. Łączna wartość około dwóch trzech miliona złotych. Magdalena upuściła swoją torebkę na podłogę. Beata zakryła usta dłonią. Dwa, osiem miliona, wyszeptała Katarzyna, która wczoraj śmiała się najgłośniej i siedziała teraz w zupełnej ciszy. Kamienica przy ulicy Szewskiej, kamienica przy ulicy Gołębiej i budynek przy placu Szczepańskim. Marek wyszczególnił spokojnie, jakby omawiał listę zakupów. Mecenas Kowalczyk przeglądał dokumenty z coraz większym zaskoczeniem. Jego długopis wypadł mu z ręki. Panie Kowalski, czy pańska żona wiedziała o tej działalności gospodarczej? Agnieszka w końcu się odezwała, ale jej głos drżał. Nie, ja myślałam. Marek, ty mi mówiłeś, że mamy tylko tę jedną kawiarnię przy Floriańskiej. Mówiłem ci o planach ekspansji, odpowiedział Marek cicho, ale ty zawsze mówiłaś, że to nierealne.
Panie Kowalski, czy pańska żona wiedziała o tej działalności gospodarczej? Nie. I to był mój błąd, powiedział Marek, patrząc prosto na Agnieszkę. Powinienem był być szczery od początku. Agnieszka w końcu się odezwała. Ale jak to możliwe? Skąd te wszystkie pieniądze? Marek westchnął głęboko. Agnieszka, pamiętasz, jak przez te wszystkie lata mówiłaś mi, żebym przestał marzyć o wielkim biznesie? Że jedna kawiarnia to maksimum moich możliwości? To była. To była troska o nasze bezpieczeństwo finansowe. Nie, to była brak wiary w moje możliwości. Za każdym razem, gdy opowiadałem o nowych planach, o możliwościach rozwoju, słyszałem: Marek, nie fantazjuj, Marek, bądź realistą, Marek, to zbyt ryzykowne. Marek wyciągnął kolejny dokument. To jest umowa partnerska z firmą importującą kawę z Kolumbii. Mam trzydzieści procent udziałów w tej firmie. Roczne zyski z tego tytułu wynoszą około czterysta tysięcy złotych. Beata spojrzała na Magdalenę z niedowierzaniem. czterysta tysięcy rocznie. To więcej niż my wszystkie zarabiamy razem wzięte, szepnęła. Magdalena szepnęła coś do Beaty, która tylko pokręciła głową z niedowierzaniem. Obie kobiety wyglądały, jakby właśnie zobaczyły ducha. Firma nazywa się Colombian Dreams Import, dodał Marek. Współpracujemy z trzema plantacjami w regionie Huila. Nasza kawa trafia do ponad pięćdziesięciu kawiarni w całej Polsce. Katarzyna w końcu się odezwała. Agnieszka, czy ty naprawdę o tym nie wiedziałaś? Agnieszka tylko pokręciła głową, wciąż wpatrzona w dokumenty. Ale najważniejszy dokument to ten. Marek położył na stole ostatni papier. Mecenas Kowalczyk przeczytał go i spojrzał na Marka ze zdumieniem. To jest akt własnościowy mieszkania przy ulicy Kazimierz dwadzieścia siedem, gdzie państwo mieszkają. Agnieszka przez dwa lata myślała, że płacimy czynsz, powiedział Marek. W rzeczywistości mieszkamy we własnym mieszkaniu, które kupiłem za gotówkę. Agnieszka zakryła twarz rękami. Jej ramiona trzęsły się lekko. Mieszkanie też, wyszeptała przez palce. osiemdziesiąt trzy metry kwadratowe, trzecie piętro, widok na Wisłę. Wartość rynkowa około sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Marek mówił to jak robot, bez emocji. Katarzyna pochyliła się w stronę Agnieszki. Agnieszka, ale przecież płaciliście czynsz. Widziałam, jak Marek przekazywał ci pieniądze każdego miesiąca. To nie był czynsz, powiedział Marek. To były pieniądze na utrzymanie domu. Chciałem, żeby Agnieszka czuła się bezpiecznie, nie martwiąc się o kredyty czy raty. Nie rozumiem. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytała Agnieszka, podnosząc głowę.
Marek pochylił się w jej stronę, jego głos stał się bardziej osobisty, bo za każdym razem, gdy próbowałem z tobą rozmawiać o biznesie, o planach, o marzeniach, dostawałem do zrozumienia, że to są tylko fantazje. Przestałem się dzielić, bo przestałaś słuchać. Ale to zmienia wszystko, Mary, szepnęła Agnieszka. Czy zmienia? Zapytał Marek, wstając z krzesła i podchodząc do okna. Wczoraj chciałaś rozwodu, bo myślałaś, że jestem nieudacznikiem z jedną małą kawiarnią. Dzisiaj dowiadujesz się, że jestem milionerem. Co się naprawdę zmieniło? Cisza, która zapadła, była niemal namacalna. Przez okno było słychać odgłosy krakowskiego ruchu ulicznego. Katarzyna w końcu się odezwała. Agnieszka, może powinniście porozmawiać na osobności? Nie, powiedział Marek stanowczo. Przez siedem lat nie było między nami szczerości. Czas na otwartość. Mecenas Kowalczyk przeczytał wszystkie dokumenty. Panie Kowalski, łączna wartość majątku, którą pan tu przedstawił, wynosi około cztery pięć miliona złotych. Zgodnie z prawem pańska żona ma prawo do połowy tej kwoty. Marek skinął głową. Rozumiem to. I jestem gotów podzielić się zgodnie z prawem. Ale to, zaczął prawnik, ale chciałbym, żeby Agnieszka odpowiedziała mi na jedno pytanie. Marek spojrzał na żonę. Czy chcesz tego rozwodu, bo nie kochasz mnie już? Czy dlatego, że myślałaś, iż jestem nieudacznikiem? Agnieszka milczała długo, bardzo długo. W końcu podniosła głowę i spojrzała mu w oczy. Marek, ja chyba rzeczywiście przestałam cię wspierać. Bałam się ryzyka, bałam się, że stracisz to, co mieliśmy. A teraz? Teraz. Teraz widzę, że straciliśmy się nawzajem. Marek skinął głową ze smutkiem. Agnieszka, ostatnie pytanie. Gdyby jutro straciłem wszystko, wszystkie kawiarnie, wszystkie pieniądze, gdybym znów miał tylko marzenia i plany, zostałabyś ze mną. Agnieszka patrzyła na niego przez długą chwilę. Jej przyjaciółki siedziały w ciszy. Nie wiem, Marek, szczerze nie wiem. Marek uśmiechnął się smutno. To jest najszczersza rzecz, którą mi powiedziałaś od lat. Wstał z krzesła. Mecenasie Kowalczyk, proszę przygotować dokumenty rozwodowe. Agnieszka dostanie połowę majątku wspólnego zgodnie z prawem. Ale tylko tego majątku, który nabyłem do momentu naszego ślubu. Wszystko, co zbudowałem przez te siedem lat, było moją indywidualną pracą. Prawnik sprawdził dokumenty. To oznacza około dwieście tysięcy złotych. To się zgadza, powiedział Marek. Była żona będzie miała wystarczająco dużo pieniędzy na nowy start. Agnieszka podniosła głowę. Marek, a co z tobą? Ja? Marek uśmiechnął się, tym razem szczerze. Ja będę robił to, co zawsze robiłem. Będę budował. Może tym razem z kimś, kto będzie wierzył w moje marzenia.
Gdy wychodził z kancelarii, Agnieszka pobiegła za nim. Marek, poczekaj. Zatrzymał się. Może, może moglibyśmy spróbować jeszcze raz, teraz, gdy wiem prawdę? Marek pokręcił głową. Agnieszka, prawda jest taka, że ty pokochałaś się w moich pieniądzach, a nie we mnie, a ja... Ja już dawno przestałem czekać na twoją miłość. Poszedł w stronę swojej kawiarni. Była środa, a środy zawsze były dobre dni na nowe początki. Epilog. Sześć miesięcy później Marek otworzył swoją trzynastą kawiarnię. Tym razem w Warszawie. Na otwarciu był jego nowy partner biznesowy i życiowy. Anna, która prowadziła własną cukiernię i od pierwszego dnia wierzyła w jego marzenia. Pamiętasz, jak mówiłeś mi o planach ekspansji na cały kraj? Zapytała Anna, stojąc obok niego i patrząc na kolejkę klientów. Pamiętam i pamiętam, że ty powiedziałaś, to brzmi fantastycznie. Jak mogę ci pomóc? Marek uśmiechnął się, obejmując ją ramieniem. Bo tak właśnie robi się z marzeniami. Nie zamyka się ich w szafie, tylko pomaga im rosnąć. Na ścianie kawiarni wisiało zdjęcie wszystkich trzynastu lokali sieci Krakowska Tradycja. Pod spodem napis: Marzenia się spełniają, gdy ktoś w nie wierzy. Agnieszka otworzyła własny salon kosmetyczny za pieniądze z rozwodu. Czasami mijali się na ulicy i kiwali sobie głowami. Jej salon prosperował, a ona wydawała się szczęśliwsza. Może i ona znalazła swoje miejsce. Czasami myślę, co by było, gdybym powiedział jej prawdę od początku, powiedział Marek pewnego wieczoru. Prawda nie zmienia charakteru, odpowiedziała Anna, tylko go odsłania. Niektóre końce są naprawdę nowymi początkami, a niektóre prawdy trzeba poznać, żeby zrozumieć, gdzie naprawdę jest nasze miejsce.